Siemaneczko majstry, lecimy kolejnego vlogasa. Jesteśmy przy impoście. Idziemy odebrać chłodnicę do motoru. Także majstry, gitarka, wszystkie części do motoru już mamy. Wielkie to jak nie wiem. Może jakieś jeszcze itemki dodatkowe dali. Lecimy działać z motorem. Fura już prawie rozkręcona, także odpakujmy paczuchę. Ja będę później składał, lecę na szybkie testy przed chatę. Ty jakie radiatory. Dobra mordeczki, ja lecę <clears throat> montować jakieś małe teściki i see you jutro on board. Siema.
Siemano.
Jaki plan?
Lecimy na podjazd. Przeje...
Dawaj jakiś podjazd!
Który?
Nie wiem, gdzieś tu.
No to dawaj.
Jak tam? Dawaj, jeszcze raz. Tam na górę i w lewo.
To zobacz, co mają opony lepiej.
To się rozpędź, ja też nie mam nowej. Patrz, co się dzieje teraz. Ach. Ach. Cały, cały, lecimy z młodym na stację, bo musi dotankować. Młody!
Myślę, stary, <coughs> o tej rzece tam.
No.
Jedziemy tam zrobić miniaturę?
Lecimy, proste.
Dawaj, stary, tam lód jest, ale miniatura musi być gruba, nie?
Musi być.
Dobra, majstry, będziemy kończyć już ten film. Subujcie z dzwonem, jeżeli chcecie być na bieżąco. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli film na to zasługuje. Walnijcie też komentarz. Muszę wam dograć końcówkę kolejnego dzionka, ponieważ wczoraj już bateria padła. Jeżeli chodzi o giveawaya, majstry, zrobimy na początku nowego roku. Głosowanie na Instagramie się pyknie. Zobaczymy, co byście właśnie chcieli. Także do zoba miłego i do kolejnych materiałów.